Heart, keeping my soul and my senses apart. Something has gotten into my life.
Have you ever danced with anybody?
Tańczyłeś z kimś kiedykolwiek?
Sorry?
Słucham?
Have you ever danced with anybody?
Tańczyłeś z kimś kiedykolwiek?
Yes.
Tak.
What sort of dancing did you do?
Jaki rodzaj tańca? To zależało od muzyki.
Just depends on the music. Do you need to sit down?
Chcesz usiąść?
No, no, no. I'm getting ready to dance.
Szykuję się do tańca.
Oh.
I once lived in a time there was peace with no trouble at all.
Can I sit here?
Mogę się przysiąść?
But then you came my way,
Sorry.
Przepraszam.
and the feeling inside shook my heart, made me want you to stay all of my life.
Can I sit here?
Mogę tu usiąść?
Of course.
Oczywiście.
Let me introduce you to my best friend.
Poznaj moją przyjaciółkę.
That woman you were talking to has no feelings whatsoever.
Kobieta, z którą rozmawiałaś, jest bez uczuć. W ogóle nic nie czuje.
She feels nothing at all. She's the best hunter in the hotel, silent and very fast.
Jest najlepszą łowczynią w hotelu, cicha i szybka. Wśród kobiet jest rekordzistką.
She's the women's record holder, 192 captives.
192 schwytanych.
Changing the grey, changing the blue, scarlet for me, scarlet for you.